Witajcie serdecznie. Dzisiaj Wam przedstawię krótką recenzję sygnalizatorów Monster Fishing 111C. Zapraszam do oglądania. Ten sygnalizator, jak zauważycie, należy do bardzo prostych modeli. Na nim nie zauważycie żadnych przycisków ani pokręteł do regulacji głośności, czułości ani tonu. Ze wszystkich sygnalizatorów Monster Fishing ten model należy do najtańszych. Sygnalizator ten występuje w komplecie 4 sygnalizatorów plus centralka. Sygnalizatory te dedykowane są dla osób, które rozpoczynają przygodę z karpiarstwem oraz dla tych, którzy sobie cenią prostotę oraz bezawaryjność. W tym modelu sygnalizatorów, jak wspomniałem wcześniej, nie ma żadnych pokręteł do regulacji głośności ani tonu. Natomiast regulację głośności zastępuje taki mały koreczek, który po wsadzeniu w odpowiedni otwór wycisza na tyle sygnalizator, że nie piszczy nam po uszach. A teraz wyciągnij korek. Wsadź korek w uszy.
Muszę.
Dobra, dość. Dość.
Kurwa.
Dość.
On jest straszny.
Od razu lepiej.
Jak zauważycie, ten koreczek, o którym wcześniej wspomniałem, ma tutaj taką żyłkę. Specjalnie tak zastosowaliśmy, żeby po prostu takiego koreczka nie gubić. On jest mały, tak więc bardzo łatwo na zasiadce o zgubienie takiego małego elementu. Tak więc ewentualnie polecamy na sznureczek, na żyłkę, tak jak w tym przypadku, bądź dla bardziej estetycznych osób, może nawet i na łańcuszek. Zastosowanie takiego fajnego, małego patentu. Podsumowując, ze wszystkich sygnalizatorów firmy Monster Fishing ten model należy nie dość, że do najprostszych, najtańszych, ale również najbardziej bezawaryjnych. Tak więc polecamy ten sygnalizator z naszej strony. Dziękujemy Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!